Serwus, ja nazywam się Hubert Ziemak, jestem trenerem biegania, trenerem medycznym, a w dzisiejszym odcinku przedstawię temat, dlaczego nie warto biegać więcej niż sześćdziesiąt kilometrów tygodniowo. Zapraszam. No ale właśnie, co oznaczają te niebotyczne ilości kilometrów? Tak naprawdę w moim przekonaniu, według mnie i mojego stanu wiedzy, jest to około sześćdziesiąt kilometrów tygodniowo i więcej. Dlatego uważam, że biegacz amator, który poświęca około od czterech do ośmiu godzin w skali tygodnia, nawet niech będzie dziesięć, no to już jest dosyć sporo czasu na treningu, nie powinien czy nie powinna biegać więcej niż dwieście kilometrów. Co jest jeszcze ważne, no to to, że tak naprawdę biegacz amator, któremu nie zależy w perspektywie dwóch lat na przykład, czy tam trzech, w byciu potencjalnym zawodowcem, czy dążeniu do tego, aby zostać zawodowcem, no to trzeba obrać troszeczkę inny kierunek, przynajmniej tak według mnie to wygląda. Przechodzimy sobie do części graficznej. Mam tutaj taki tablecik, dzięki czemu posłużę się pewnymi przykładami tak graficznie. Niektórzy znają mnie z tego, że korzystam z tablicy. Stwierdziłem, że rozwiązanie w związku z technologią może okazać się dużo lepsze. Przejdźmy więc do tego, dlaczego w ogóle należałoby biegać x kilometrów, albo dlaczego x kilometrów należałoby nie biegać. No i teraz zademonstruję Państwu to graficznie. Mamy coś takiego, wiaderko i to wiaderko to nic innego jak regeneracja. Regeneracja. No, czasami niewyraźnie może być, mniejsza z tym. I od tej regeneracji tak naprawdę jeszcze mamy sobie sen, ale co jest również ważne, odżywianie. No i generalnie taki nasz styl życia w oparciu o całokształt naszego funkcjonowania. Już nie będziemy zbyt głęboko w to wchodzić, ale co jest ważne, to wielkość tego wiaderka właśnie zależy od tych parametrów. Teraz wyobraźmy sobie sytuację, gdzie to jest jedno wiaderko, w którym mamy pracę na czerwono, mamy na czarno, słuchajcie, obowiązki i inne rzeczy. Każdy może sobie wpisać to, co ma w swoim życiu. No i na końcu mamy trening. W przypadku dużego wiaderka chcemy, aby te, to wszystko utrzymało się i nie wylało. Teraz zademonstruję Państwu coś takiego, że tutaj mamy sto sześćdziesiąt kilometrów. I teraz te sto sześćdziesiąt kilometrów miesięcznie dla drugiego wiaderka, które de facto, o, kanciaste troszkę wyszło, ale jest mniejsze, bo powiedzmy tutaj było znacząco, a może nie tyle znacząco, to troszkę mniej snu. I teraz jak damy sobie trening, no to może się okazać, że sto sześćdziesiąt kilometrów, no to nam się trochę tu ulewa. Troszkę się ulewa, ale nie ma tragedii. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, gdzie mamy na przykład tydzień trzeci, gdzie tak, sen to jest tylko i wyłącznie pięć godzin, bo dzieci nam nie dają spać, bo pies nam nie daje spać, zachorował, inne różnej maści rzeczy. I teraz wyobraźmy sobie te same struktury, tyle że treningu zostawiamy nadal tyle samo, sto sześćdziesiąt. I zobaczcie, co teraz się dzieje. No teraz to się wylewa już z dwóch stron i to solidnie. I tu wszędzie mieliśmy sto sześćdziesiąt kilometrów, bo nie zadbaliśmy o to, aby dopasować trening do naszych możliwości regeneracyjnych, tylko my dopasowaliśmy się do treningu. I teraz, jeżeli trenujesz z trenerem, ta prosta, graficzna rzecz, jak te wiaderka, nie działają, to warto by było się zastanowić albo nawet poinformować i pokazać takiemu trenerowi ten film, aby ten uznał być może, że ta wiedza może mu się przydać. Ale wróćmy do ciebie. I teraz tak, mamy tutaj te trzy tygodnie i w perspektywie krótkiego okresu czasu prawdopodobnie nic się nie wydarzy. Tu mamy czas, ale jeżeli mamy sobie tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci, tydzień czwarty, tydzień piąty i załóżmy, że w każdym z, z tygodni te wiaderka by się utrzymywały. Wiaderka się utrzymują, ale w perspektywie tygodni my dodajemy po około pięć procent kilometrażu. I teraz wyobraźmy sobie, że w perspektywie czasu ilość obciążeń, których nie jesteśmy w stanie znieść, patrz wiaderko numer trzy, może okazać się, że w perspektywie właśnie sześciu, ośmiu, dwunastu tygodni, no zaczniemy mieć problemy. Mianowicie nasze ciało może doznawać zbyt dużych uszkodzeń, tak naprawdę być poddawane pod zbyt dużymi obciążeniami, a to z kolei może spowodować kontuzję w charakterze na przykład złamania zmęczeniowego w oparciu o piszczel, czy, czy chociażby jakąś tendinopatię w oparciu o Achilles, bo ta tolerancja obciążeń może nie być wystarczająca. I jak przejdziemy sobie dalej, to mamy coś takiego, że w sytuacji, kiedy byśmy chcieli progresować więcej niż dziesięć kilometrów, przepraszam, więcej niż dziesięć procent w skali tygodnia, może okazać się, że to już będzie naprawdę dużo, bo zaczynając od stu kilometrów możemy skończyć bardzo szybko na na przykład stu osiemdziesięciu. I zobaczmy, że to jest prawie dwukrotna wartość naszego kilometrażu po około tam sześciu, siedmiu tygodniach. No czy to jest dużo, czy mało? Teraz trzeba sobie zadać. No znowu, zależy to od kwestii indywidualnych, prawda? Ale zaznaczam, mówimy tu o osobach, które mają pracę, obowiązki, no i generalnie życie, które trzeba tak naprawdę treningiem sobie uzupełnić, a nie trening uzupełniać życiem. I teraz przejdźmy sobie do takiej dystrybucji tygodniowej, jak to ugryźć w praktyce co do naszej zdolności regeneracji. No i teraz tak, zacznijmy sobie od tych naszych wiaderek. I mamy sytuację, w której tak, w pierwszym tygodniu wiaderko jest średnie, w drugim jest słabiutkie i w trzecim jest bardzo dobre. Mamy sobie tak, tydzień pierwszy, drugi i tydzień trzeci. I teraz zaznaczmy sobie około, ile biegamy. No niech będzie to czterdzieści kilometrów. No i teraz pytanie pojawia się następujące. Czy w tygodniu drugim zostawić ilość kilometrów, ale na przykład zejść z intensywności, czyli biegać znacząco lżej, czy być może obniżyć ilość kilometrów, a utrzymać intensywność. I teraz trzeba się zastanowić. Bieganie charakteryzuje się kontuzjami, czy generalnie jakby kontuzje w bieganiu charakteryzują się tym, że są to urazy zmęczeniowe, czyli od ilości wykonanej pracy de facto. Lepszej, gorszej, no jest dużo zależności. Kontuzja nie jest taka łatwa też w każdym przypadku. No to teraz moim zdaniem warto by było podejść do tego w ten sposób, że jeżeli w tygodniu pierwszym robiliśmy sobie czterdzieści procent, słuchajcie, easy, robiliśmy sobie czterdzieści procent long, jakaś zabawa, można by powiedzieć. No i na końcu mamy dwadzieścia procent tempo. Tempo docelowe naszego wyścigu. No i załóżmy, że wybieramy wariant, w którym to chcemy zostawić intensywność treningu. I ja zaproponuję, aby przetestować ten model. I teraz zobaczmy rozkład jazdy. W tygodniu drugim proponowałbym, aby z takiego kilometrażu uciąć sobie minus pięć, może dziesięć kilometrów. I to z kolei poskutkuje tym, że nasza intensywność przechodzi na tydzień drugi. I teraz w tygodniu trzecim no mamy super, tak? Super to regenerację. I pytanie jest następujące. Czy dajemy sobie większą intensywność, a zostawiamy poprzedni kilometraż, czy zwiększamy kilometraż? Tutaj ja już sugeruję, aby ten kilometraż był zwiększony i wchodzimy sobie na przykład na plus, plus dziesięć, piętnaście kilometrów. Tu wyszedł procent, ale to jeszcze raz sobie damy. O, plus dziesięć, myślnik piętnaście kilometrów. A intensywność może nam śmiało przejść do tygodnia trzeciego. Ba. I to jest w ten sposób rozdysponowanie w czasie. I może się okazać, że tak naprawdę zwiększanie kilometrażu czy zwiększanie intensywności w perspektywie czasu nie będzie tak bardzo skuteczne albo dobre, no bo nasze tygodnie pod kątem regeneracji będą się wahały. I jeszcze oczywiście dochodzi to, że takie zmiany możemy mieć nie tylko na przestrzeni tygodnia, ale również na przestrzeni dni. Czyli tak naprawdę tak zwana taka periodyzacja, w której to zmieniamy dane parametry w skali jakby wewnątrz tygodnia mogą ulec zmianie. Ale zostańmy przy tym tygodniowym, aby nie, nie komplikować, a uprościć ten cały proces. No i teraz w perspektywie takiej może okazać się, że będzie to po prostu dobre. Mamy to, prawda? Tylko może być taka sytuacja, gdzie zrobimy podobny manewr, tylko że jak mamy tak, średnie, małe, niech będzie średnie, duże, małe, małe, średnie. I teraz mamy sobie tutaj siedem tygodni i w tej perspektywie może się okazać, że nasza regeneracja no będzie tutaj nie najlepsza aż w trzech tygodniach. I jeżeli byśmy zastosowali taką metodę, że w skali tygodnia będzie nam rosło powyżej dziesięć procent kilometrażu miesięcznie. No to wyobraźcie sobie Państwo, że jak mamy te wiaderka malutkie, to że z nich zacznie nam się po prostu wylewać treningowo. Tu nam się wylewa, tu mamy trzeci, czwarty tydzień, jest tam gdzieś tam powiedzmy w widełkach, ale załóżmy, że tutaj nam się już wylewa bardzo znacząco, bo mamy plus trzydzieści procent większy kilometraż niż i tu plus czterdzieści procent. To powoduje sytuację, w której ryzyko urazu w perspektywie siedmiu już tygodni no, robi się już coraz większe. No ale to nie takie proste, żeby tu złapać zaraz kontuzję. Dlatego warto by po prostu patrzeć na to w tej perspektywie, że może okazać się, że trenujemy, już pokazuję o co chodzi, że trenujemy sobie w oparciu o jakieś widełki między sto pięćdziesiąt, między sto pięćdziesiąt a dwieście trzydzieści kilometrów miesięcznie. I teraz takich tygodni mamy dobrych od jednego do, niech będzie, dwunastu. dwanaście tygodni dobrej pracy, w której to bezpieczeństwo, że tak powiem, takie biegowe jest zachowane. Ale co w przypadku, kiedy dochodzą nam trzy kolejne tygodnie o niskim wiaderku, gdzie ilość kilometrażu między dwieście dziesięć a dwieście trzydzieści to jest totalnie za dużo pracy na kolejne trzy tygodnie. I po tych trzech tygodniach co się wydarzy? Może się wydarzyć osłabienie, może się wydarzyć jakiś ból, na przykład shin splint, ból podudzi, ból piszczeli, albo jakiś po prostu uraz typowo zmęczeniowy, czyli nawet złamanie. I teraz trzeba sobie uzmysłowić to, że dystrybucja kilometrażem nie działa, czy intensywnością, czyli tego naszego H R maxa na przykład, albo tempa, albo mocy, nie działa liniowo w górę, a na przykład kilometraż w dół. Tylko działa to w ten sposób, że trening należy dostroić do każdego tygodnia, gdzie można u-, ugryźć ten plan nasz treningowy W perspektywie długoterminowej oczywiście także rośnie nam intensywność, czy rośnie nam ilość kilometrów, ale potem wewnątrz już jakby tego naszego planu należy nierzadko modyfikować każdy z tygodni, czy nawet dni pod kątem tego, aby ten trening był efektywny, bo dawka musi równać się efekt, gdzie tak naprawdę ryzyko kontuzji jest stosunkowo mniejsze. Czyli czasami jest lepiej sprogresować w, troszkę w cudzysłowie piętnaście procent, pięć procent, trzy procent bez zeroprocentowego ryzyka kontuzji, tak kolokwialnie mówiąc, albo o obniżonym ryzyko urazu. I z tym Was zostawiam. Uczulam na wszelkiego rodzaju metody, jak bieganie metodą Jacka Danielsa, gdzie chociażby tam dla amatorów no może być to kilometraż zgubny. Zgubny pod kątem urazów zmęczeniowych, które charakteryzują się w naszym bieganiu w ilościach naprawdę olbrzymich. Dajcie znać w komentarzu, czy podchodzicie do treningu w ten sposób, że dopasowujecie trening do swojego życia, czy życie do treningu. Mam nadzieję, że to pierwsze. Tym kończę. Życzę Wam udanego dnia. Dzięki i do następnego.